Dzień dobry, witajcie. Zapraszam na rozkład dla Strzelca na grudzień o miłości. Robimy sobie miłość, relacje, związki, no co w tych sprawach sercowych tutaj dla Was, przed Wami na ten najbliższy czas. O co tutaj chodzi, co Wszechświat chce Tobie powiedzieć, na co zwrócić Twoją uwagę, może przed czym Cię ostrzec. Także pamiętamy rozkład ogólny, jeśli z kimś nie rezonuje, nie bierze, bierzemy to, co czujemy. Proszę informacje takie ważne w imię najwyższego dobra dla wszystkich, żeby pomogły, żeby się przydały. Informacja o energii. Ale cudeńko do Ciebie idzie. No powiem tak, spodziewaj się niespodziewanego. Zmiany, przełomy, nawroty, odwroty. To wszystko ma Ci zrobić dobrze. Najbliższy czas ma Cię uszczęśliwić. A jeśli taka biduleńka w czymś jesteś, ktoś Cię tak poturbował, taka jesteś smutna, skrzywdzona, coś straciłaś, tak się tutaj to jeszcze może przeciąga, czujesz się nie okej, tak z daną sytuacją, ale głowa do góry. To, co idzie, jest cudowne, jest piękne. Ty już nie będziesz tak płakała, nie, nie, nie. Idzie odmiana losu dla Ciebie, zasłużyłaś, zapracowałaś, zasługujesz, dostaniesz. Dość już smutku, cierpienia. Tutaj taka droga jest, takie <clears throat> dla Ciebie zbawienie, ukojenie, wyleczenie. Podnosi się ta królowa i sobie mówi, ach, gdzież ta moja korona? Korona zginęła, koronę muszę szybko znaleźć. No, królowa odnajduje koronę i rusza przed siebie. Zdecydowanie, z impetem, pewnym krokiem mówi sobie tak, dość się już wyczołgałam. Dość już tego mojego cierpienia, mojej takiej męki, jakiegoś brania na siebie, jakiegoś poczucia krzywdy. Nie chcę, nie chcę już w tym żyć. No, ja tu taka prościuteńka, taka ubrana. Korona jest na miejscu, znalazła się, królowa rusza przed siebie. Nowy etap, przełomowy czas, bardzo, bardzo przełomowy, dobry dla ciebie, królowo. Zostawiasz z tyłu tego pana, tą sytuację, coś, co Niedobrze ci robiło, no nie, nie było w tym jasności, jakiejś prawdy, smutek, żal, rozczarowanie. Cudowna energia nowości idzie do ciebie, takie piękne, to jest takie wzmacniające ciebie, uskrzydlające, takie skrzydełka ci śliczne rosną, ty wreszcie możesz te skrzydełka rozwinąć. Takie ci się robi cieplutko, słoneczka dużo, jasności, prawdy, po prostu żyjesz. Odżyłaś. Za chwilę odżyjesz, jeśli jeszcze tego nie czujesz. Poprzez to, co się zadziewa dookoła, poprzez to, co się dzieje w tobie, ty masz już dosyć tego jakiegoś cierpienia. Dobrą wiadomość też dostaniesz. Przyjdą do ciebie nowe, nowe okoliczności, to są takie sprzyjające, takie dodające skrzydeł. O proszę, a pani się czegoś dowiedziała, pani coś zobaczyła, pani doświadczyła, panią to też jeszcze mocniej, mocniej dodało jej takiego lotu, polotu. Jaki balansik łapiesz, to jest cudowne, to jest piękne, jakbyś wyszła z takiego totalnego, wiesz, no dna powiem, ale to totalnego. Ty cała byłaś sflogana tym, taka upokorzona, taka smutna. No to teraz góra, jazda. Taka energia jest, tylko wyzwanie jest dla ciebie, nie pozwól sobą szargać, nie pozwól czemuś powrócić, bo może być tak, że przychodzi do ciebie jakaś nowość, to się chce zamykać, a nowe otwiera, nowe otwiera się na maksa. To są takie wrota szerokie, takie, wiesz, masywne i ta przestrzeń, to światło, to słońce do ciebie, a ty mogłabyś na przykład na chwilę tak zgubić się, ojej, ale może ja zostanę w tym starym, bo nie znam tego nowego. Nie, nie, wyzwaniem jest pozwól temu się zakończyć, pozwól sobie na tą zmianę. Tu wręcz karty cię proszą, pozwól, pozwól temu się toczyć, niech to się toczy. To się teraz obraca na ogromną korzyść dla ciebie. Cudownie jest, bardzo pozytywnie, bardzo. Tak ci się to wszystko należy, taka spłata, wiesz, tak jakby też no, karmiczna spłata tutaj dla ciebie. Dostajesz nagrody, odzyskujesz siły, dostajesz zdrowie, dostajesz takie zbawienie, ocalenie, wszystko, co jest takie dobre i pozytywne, to macie wzmocnić, a to jest fajne. Dobry kierunek obierasz, to o czym myślisz, to czego tam sobie pragniesz, jakie masz nowe plany, działania, pomysły, cokolwiek, rób to, realizuj, idź za tym, bo ty masz nosa, idziesz za węchem, dobrze czujesz, dobrze myślisz, wyzdrowiałaś, otrzepałaś się i teraz chcesz ruszać z kopyta i tak zrób, mocno do przodu. Macie takie wybicie, takie agresywne bym powiedziała, że było ciemno, mokro i tak w tym wszystkim się kisiłam, a teraz nagle zaświeciło słońce, nagle dogrzało, rozjaśniło, zrobiło się pogodnie, zrobiło się cudownie. Po prostu to wszystko stało się Stało się tak nagle, tak z dnia na dzień. Tak fajnie to jest pokazane. Po prostu na to zasłużyłaś. Tutaj wszechświat zsyła na ciebie nagrody, wyleczenia, takie energie pokazywania ci drogi ku spełnieniu swoich marzeń. Po prostu nią podążaj, rób to na spokojnie, płyń sobie, płyń, tak sobie będziesz tutaj płynąć w tym balansie i dopłyniesz tam, gdzie masz plan, tam, gdzie chcesz. A tego takiego, co było <clears throat> ciężkie, szargane z przeszłości, już nie będzie. Aniołki, co wy jeszcze chcecie dodać na koniec? Nie. Coś ci chodzi po głowie, myślisz o czymś, to aniołki mówią nie. Nie wiem, nie rób czegoś, nie myśl w ten sposób, nie idź gdzieś, takie spokojne nie. Może miałaś jakieś pytanie w głowie odnośnie sytuacji? Nie. Jeśli zrobisz to na nie, będzie spokój, będzie jasność, klarowność, ty będziesz w takiej pozytywnej aurze, wszystko będzie dobrze wokół ciebie, więc na coś macie, po prostu nie. No dobrze, no to wszystkiego dobrego i do usłyszenia.